Siema, to jest mój outfit na dzisiaj. Makijaż mam taki piękny. Eee, ogólnie to jest <laughs> z poprzedniego haula. Mm, to jest moja nerka, którą uwielbiam. Mam ją od lutego. Kocham nerki. Swoje też. Eee, a buty mam tak. O, to jest mój bucisz. To jest ten, którego wam pokazywałam wcześniej. Tak noszę je, uwielbiam. One są bardzo cieplutkie. To są chyba moje jedyne buty ciepłe na zimę, a tu jest syf. Mm, makijaż ogólnie z bliska wygląda w ten sposób. Mam tylko żel na brwiach, trochę różu na tutaj, na tym, na y, rzęsach mam tusz i podkład. Więc ogólnie trochę minimalistycznie, ale trzeba się było wysmarować kosmetykami nie, y, jak to nie kolorowymi, tylko y, faktycznie pielęgnacyjnymi. Bo moje włosy w tym momencie mam na sobie suchy szampon, żel z aloesem jako taki, wiecie, przygładzacz i y, od chyba Hair Protect? Ja to gdzieś wstawię, bo ja nie pamiętam, jak się ta firma nazywa. Takie coś, co chroni przed smogiem i przed y, promieniowaniem U V na włosy. I siemanko, to ja WhiteWolf. Nagrywam dla was film z rękawem kuchennym trzy metry, kolejny haul, ale tym razem do, do domu. E, I to jest e, pierwsza rzecz, rękaw kuchenny trzy metry, który kupiłam e, w Carrefourze, e, w Carrefourze. E, jest to rękaw do pieczenia i będziemy w nim piec. Tam, tam, tam. Szampon Dove do włosów. Ogólnie moje włosy dzisiaj wyglądają jak włosy. Cieszę się, że wyglądają jak włosy, przynajmniej nie wyglądają jak szympans. E, ogólnie to jest zapach różany, ma aloe w składzie i ma e, rose e, water. E, jest to Natural Origin, e, dziewięćdziesiąt pięć procent, właśnie włos wszedł do buzi. E, ma certyfikat PETA, z tego co tutaj widzę, i to jest sto procent recykling. O, tutaj ma tego króliczka. Mm, I ma tutaj PETA. No i to ma ten sto procent recykling. Bardzo się cieszę, że takie rzeczy robią. Uwaga, biały jeleń. Bia-, biały, biały jeleń, tak. Mhm. E, biały jeleń jest to bardzo jeleniowaty i jeleń. Właśnie mi się skończyła bateria. Ogólnie to, to byłby na tyle z mojego shoppingu dzisiejszego. I w sumie to powiem Wam jeszcze, co ma być informacyjnie na kanałku. W ogóle podoba mi się dzisiejszy mój makijaż. Bardzo mi się podoba. I outfit też. Ta bluza. Idealnie. W ogóle te dresy, co sobie wzięłam, to bardzo są ciepłe. I ogólnie powiem Wam tak. <clears throat> Będą kolejne recenzje na kanał wlatywać, będą y, się y, tutaj odbywały w takim interwale, że przez miesiąc będę praktycznie recenzować jeden, jeden serial. Jeden. Jeden! Jeden! Ma dużo odcinków, trzydzieści. Yy, ogólnie potem będą um, recenzje Blue Eye Samurai, bo tak, yy, wcześniejszy serial to będzie Kipo, tak wam zdradzę. Nie wiem, co mnie ostatnio wzięło na recenzowanie tych wszystkich seriali, aczkolwiek czemu by nie. Bo czemu by nie? W sumie, no, nie wiem w sumie czemu by nie, ale no, tak stwierdziłam. Do zobaczonka, do widzonka, to była B, B, to byłam ja. Wpadajcie na social media, których nie chce mi się wymienić, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Bye!